Siema, z tej strony Sołtys Lubelski. W dzisiejszym odcinku, a nawet nie wiem o czym. No, okaże się. Tutaj mamy zabronowane pole pod pszenżyto. Dobra, idziemy, więc widzimy się za chwilę. No, i jesteśmy. Chwila, nie. O, wyregenerowało się, dobra. Mamy, no tak nagrywam wam coś, żeby weszło na kanał. Yy, tutaj mamy pasecika dziadka. Tak, dwudziestopięciolatka, nawet dobrze się trzyma. Wiatry dzisiaj są, tutaj są pługi. sześćdziesiątka, to jest no, legenda nasza. Nasza perełka, może nie, nie wygląda najlepiej, ale wyrobiła się dużo w życiu. I ten. Yy, ogólnie dzisiaj u nas tak, no ciepło jest, ale coś chyba nagoni. Tak, to jest kabina Sokółka. No, szklenie może nie jest najlepsze, bo yy, dziadek miał no, dwa razy yy, wypadki. Dwa, jeżeli się nie mylę, i już się zdenerwował i nie chciał stawiać. Tak, tutaj jest tył. sześćdziesiąt dzisiaj tak bardziej o sześćdziesiątce. Tak, tył, tutaj wszystkie lampy. No. I w dzisiejszym odcinku to na tyle. Yy, drugi będzie o prezentacji sześćdziesiątki, więc jeżeli się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, z-, zostawcie suba, jeżeli ktoś jest nowy. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.